Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków, czyli na kanale dla dorosłych fanów LEGO. W zeszłym roku nagrałem dla Was kilka filmów prezentujących bogatą listę zestawów zaplanowanych do wycofania pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Było ich mnóstwo i inwestorzy mieli w czym wybierać. W tym roku zestawów pod inwestycje godnych uwagi jest jeszcze więcej i nie sposób ich wszystkich wymienić. Mamy już dość dokładną listę tego, co ma wylecieć z produkcji już za kilka miesięcy. Jak wspomniałem, jest ona obszerna. Nagram zatem w tym temacie trzy filmy, takie moje top dziesięć w przedziałach cenowych sto, pięćset i tysiąc złotych. Oczywiście mówimy tutaj o przybliżonej cenie zakupu takiego zestawu, a nie cenie katalogowej. Dziś skupię się na tych małych zestawach, które możemy kupić już za kilkadziesiąt złotych, a które według mnie są godne polecenia. Te małe zestawy mają tą przewagę nad większymi, że w ujęciu procentowym często biją je na głowę i wzrost rzędu dwustu procent rocznie nie jest tutaj niczym nadzwyczajnym. Podam dwa przykłady. Pług gąsienicowy, który jeszcze rok temu był do kupienia za pięćdziesiąt złotych, w grudniu przed świętami sprzedawałem nawet za sto pięćdziesiąt. Podobnie było z naprawą satelity, którą również rok temu można było kupić za około trzydzieści złotych. Dwa miesiące temu sprzedawałem za prawie sto. Przy okazji widzimy rozjazd ceny między rynkami polskim i zagranicznym, gdzie wciąż ten set można kupić ponad dwa razy taniej, a takich przykładów jest więcej. O możliwości szybkich flipów nagram może kiedyś oddzielny odcinek. Małe zestawy mają jeszcze jeden plus. Może sobie pozwolić na nie prawie każdy, no bo sto pięćdziesiąt złotych to nie majątek i tutaj mamy bardzo duży popyt, natomiast sety za tysiąc i więcej, tu już mamy bardzo ograniczoną ilość klientów. Ale zanim zaczniemy, zapraszam Was do sklepu Znane Klocki, gdzie oprócz nowych setów dla dorosłych znajdziecie też mnóstwo retro klasyków z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. I jeszcze jedna ważna informacja. Ten film powstał przy pomocy narzędzia, które znajdziecie na stronie app kropka fani klocków kropka p l. Jest to aplikacja, której do tej pory na rynku nie było, a która myślę mocno ułatwi życie wszystkim inwestorom w klocki LEGO. Link do tej aplikacji znajdziecie w opisie filmu. Oczywiście wszystko, co powiem w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna, a tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. Nie ma też gwarancji, że zestawy z tej listy na pewno przestaną być produkowane z końcem tego roku i od razu zaczną zyskiwać na wartości. A teraz już do konkretów. Traktor. To jest ciekawy set. W ostatnich latach nie było wiele takich pojazdów, a są one pożądanym towarem. To jak taki zestaw może sobie poradzić po zejściu z produkcji, możemy wywnioskować z traktora leśnego, którego nie ma na rynku od niedawna, a już urósł kilkaset procent. Pamiętam, że był do kupienia za około pięćdziesiąt złotych. Dziś ceny ofertowe na Allegro startują powyżej dwustu. Tu aż tak kolorowo może nie być, ale i tak uważam, że to dobry strzał inwestycyjny.
Wakacyjny kamper. Kolejny ładny, bawialny i tani set z serii City. Niedawno mieliśmy set w podobnej tematyce takiego biwaku za miastem. Pick-up z przyczepą był do kupienia za grubo poniżej stu złotych, dziś ma absurdalne wyceny. Przypomnę, że zestawu nie ma na rynku dopiero od roku. Wakacyjny kamper jest mniejszy, trochę mniej efektowny, jednak po zejściu z produkcji cena powinna dość dynamicznie rosnąć. Furgonetka z lodami. To już ostatni pojazd z serii City na tej liście. I znowu za pewien obraz ceny, którą ten zestaw może osiągnąć w przyszłości, możemy przyjąć Pizza Van. Set tematycznie zbliżony do furgonetki był do kupienia za około pięćdziesiąt złotych. Po dwóch latach wyceniany jest trzy razy drożej. Tak wiem, dziś świadomość inwestorów jest trochę większa. Pewnie więcej osób kupi ten set, jednak pamiętajmy, że z każdym rokiem zwiększa się też zainteresowanie klockami LEGO, więc i przybędzie klientów. Myśliwiec Sokół Millennium. Nie jestem specjalistą od Star Wars, stąd mimo potencjału w kilku mniejszych zestawach z tej serii, jak starcie na Mandalore, to będzie moja jedyna inwestycyjna styczność z Gwiezdną Sagą. Niewielkie i bardzo tanie w zakupie zestawy z serii Microfighters mogą być dobrym strzałem na prezent. Taki mini Sokół Millennium z Hanem Solo można dostać już za około dwadzieścia pięć złotych, a za jakiś czas myślę, że ma potencjał do wzrostu nawet do stu, co daje procentowo fajny zwrot. Jako referencję mogę przytoczyć mini Sokoła wycofanego pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Dziś śmiało można go już wystawić właśnie za sto złotych. Wystawa skamieniałości Tyranozaura. Tu troszkę naciągana cena, bo ciężko trafić ten set poniżej stu złotych, ale nie jest to niemożliwe. Jego historycznie najniższa cena to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, a więc można powiedzieć, że się łapie. Zestaw wydany w połowie zeszłego roku bardzo dobrze rokuje i patrząc na statusy ze strony LEGO często jest niedostępny, więc jest na niego popyt, a podaż u producenta kuleje. Także na zagranicznych aukcjach jest wyżej wyceniany niż w Polsce, a to też jest ważna wskazówka przy wyborze zestawu pod inwestycje. Batmobil Pościg za Pingwinem. Set z bardzo krótką ekspozycją na rynku, wydany pod koniec zeszłego roku. Zestaw nawiązujący do najnowszego filmu o człowieku nietoperzu zawiera głównego bohatera i jego adwersarza, Pingwina, można powiedzieć po cywilu. I właśnie ta minifigurka występuje tylko tutaj i dziś jest wyceniana na około trzydzieści złotych. Po zakończeniu produkcji na pewno sporo wzrośnie. Do tego oczywiście kultowy pojazd Batmana, który zawsze jest w cenie. Ogólnie to też spory zestaw, prawie czterysta elementów. Seria Speed Champions. Tu wyjątkowo w ramach jednego miejsca wcisnę aż trzy modele. Koenigsegg, McLaren i Toyota, czyli zeszłoroczne nowości, które prawdopodobnie już za kilka miesięcy zakończą swój bieg. Ta seria to maszynka do robienia pieniędzy i tak naprawdę każdy kupiony zestaw zaprocentuje w kolejnych latach. Te niepowtarzalne auta są elementem coraz szerszej kolekcji, a to jest jeden z najważniejszych triggerów do wzrostu wartości zestawu po zakończeniu produkcji. Jako referencję warto prześledzić ceny aut, które zostały wycofane z końcem dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Nauka pilotażu minionka. Powiem Wam, że to pierwszy set z minionków, który kupiłem, trochę dla testów, bo nie śledzę tej serii, ale przekonała mnie niska cena wejściowa. Set bywa na mocnych przecenach, można go złapać nawet za pięćdziesiąt procent ceny katalogowej. Dodatkowo mamy dwa minionki, ale najważniejszy jest oczywiście samolot, który całkiem fajnie wygląda. Samoloty w każdej postaci to chodliwy towar. Myślę, że śmiało można go wykorzystać na przykład w makiecie miasta. Oczywiście ten zestaw, jak i cała miniseria z minionkami to inwestycyjna niewiadoma, gdyż jest to bardzo młoda tematyka w świecie LEGO i nie ma chyba woli do kontynuowania tej serii. Dżunglowy śmigacz. Dużym atutem tego zestawu jest jego cena. Dostajemy fajny, bawialny set za około trzydzieści złotych. Niewielkich setów z serii Ninjago jest całe mnóstwo i nie ma gwarancji, że akurat ten po wycofaniu zaskoczy i zacznie rosnąć jakoś ponadprzeciętnie. Ale jeżeli tak będzie, to bez problemu szybko może dojść do stu złotych za sztukę. Mandalorianin i dziecko. Zestawy z serii BrickHeadz zazwyczaj są ekskluzywne, czyli można je kupić tylko w dystrybucji LEGO, czy to na stronie, czy w LEGO Storach. Rzecz jasna po cenach katalogowych. Ten set to wyjątek, szybko wszedł do szerszej dystrybucji, mimo dość długiej ekspozycji na rynek, bo aż dwa lata, przy tej serii to sporo, oraz licznym wyprzedażom sięgającym nawet pięćdziesiąt procent od ceny katalogowej, myślę, że z czasem zestaw zacznie zyskiwać na wartości. Jak wspomniałem na początku tego filmu, inwestowanie w małe zestawy ma dużo plusów, ale ma też jeden zasadniczy minus. Żeby zrealizować tutaj zyski, musimy zrobić dużo transakcji, a każda transakcja to czas, a czas to pieniądz. Żeby kwotowo zarobić tyle samo, co ze sprzedaży jednego dużego zestawu, w przypadku maluchów często takich transakcji musimy zrobić na przykład dziesięć. Rzecz jasna, zestawy, które wymieniłem, to nie jest creme de la creme i top of the top takich godnych uwagi zestawów jest znacznie więcej. Warto przejrzeć inne serie jak Lego Ninjago, Marvel, Star Wars czy Minecraft. Tak więc jeżeli chcecie spokojnie wszystko przeanalizować, zarówno co prawdopodobnie wypada w tym roku, jak i jaka jest historia ceny, dostępność zestawu na stronie LEGO czy wartości minifigurek, raz jeszcze zapraszam na stronę app kropka fani klocków kropka p l, gdzie znajdziecie darmowe narzędzie, dzięki któremu, mam nadzieję, trafniej podejmiecie decyzje inwestycyjne. To tyle na dziś, dzięki za uwagę. Jeżeli ten film Wam się podobał, dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie, żeby YouTube mógł Was poinformować o kolejnych filmach. I oczywiście podajcie w komentarzach Wasze typy małych zestawów do stu złotych, którymi warto się zainteresować. Cześć!